A więc dlaczego? Dlaczego właściwie ludzie od początku chcieli prezentować swoje możliwości? Na początku oczywiście na skałach, tam pierwsze wspólne rysunki wszystkich naszych prehistorycznych dziadków, a później idąc dalej internet, tak? Bo każdy chce coś pokazać. No tak, ale już by ktoś mu powiedział, powiedzieć mógł, że Apache istniał i dobrze się sprawował, nawet do tej pory go używają. Później Lighty, bardzo spory skok wydajności, wiele możliwości. Ostatecznie bardzo popularne Nginx. No i to prawda, za Apachem na początku zaczynałem, jak e, zaczynałem być takim młodszym adminem i bardzo wiele mi oczywiście pomógł e, i działał prawidłowo. No ale przechodząc do innej firmy okazało się, że wydajność jest bardzo ważna. I kombinowaliśmy z Lightim, nawet w wersji jeden pięć bardzo rozwojowej. Okazało się serwerem bardzo dobrym, pomógł nam bardzo, no ale przestał być rozwijany. Przestał być na tyle rozwijany, że pojawiło się bardzo wiele nowych problemów, a my staliśmy z technologią wstecz, tak? Przeszliśmy na Nginxa. Nginx bardzo dobry, pracujemy do tej pory na nim, mam wiele możliwości dodatkowych, które bardzo nam się podobają. Ale jest jeszcze coś. Jest jeszcze coś, o czym admin może pamiętać, że niekiedy ma klientów, o których chciałby zapomnieć, a oni by mogli spokojnie pracować z własnymi umiejętnościami. Jest to Cherokee. Cherokee serwer bardzo nietypowy. Po pierwsze dlatego, że jego konfiguracja wygląda dość inaczej. Inaczej dlatego, że wykorzystujemy do tego G U I. Dodatkowym atutem tego serwera jest to, że jest wciąż rozwijany i ja go używam na swoim prywatnym serwerze, jak również w firmie do mniejszych projektów, gdzie wspiera Django. Ale tak, jak już wspomniałem, jest szybki. Jest bardzo szybki, bo różne testy pokazują, że jako jeden z nielicznych serwerów przoduje w serwowaniu plików statycznych. Z drugiej strony statystyki zawsze potrafią być dosyć specyficzne. Na przykład najnowszy Internet Explorer od Microsoftu niby jest najlepszą przeglądarką. Każde statystyki można sprecyzować tak i przygotować, że będą odpowiednie dla prezentacji wyników. Więc to zostawmy i tylko przyjmijmy do wiadomości, że jest szybki. Jest rozwijany. Jest to jeden z elementów, który najbardziej mi się podoba, że za kilka dni mogę się dowiedzieć o nowych funkcjonalnościach, które na pewno mi się e, przydadzą, a zarazem wiem o niektórych nieoficjalnie, o których jeszcze tutaj powiedzieć nie mogę, ale na pewno polecam i radzę obserwować ten projekt. Jest za darmo. No jak większość serwerów W W W, Jest to atut. Jest łatwy w konfiguracji, jeżeli weźmiemy pod uwagę, że nie każdy z nas jest tutaj adminem, a zwykły programista wrzucając swoją aplikację, czy nawet zwykły taki użytkownik internetu bardziej zaawansowany, nie musi o to prosić nas, adminów, którzy mają spokojnie wtedy więcej czasu na granie w jakieś gry czy rozmawianie na I R C u. No nasz czas też jest ważny. Licencja G N U jest dobrze udokumentowany, no i tak jak wspomniałem, sam go używam. Ciekawostka, tak właśnie wygląda ten, to G U I Cherokee'ego. I oprócz tego, że ma wiele możliwości no, do zarządzania, jak status, informacje takie całkowite, konfiguracja V-hostów, to jest również bardzo ciekawy przycisk. Pozwala włączyć i wyłączyć serwer zdalnie, tak? Za, za pomocą właśnie przeglądarki W W W. Taka osoba jest w stanie władać tym serwerem, niekoniecznie mając uprawnienia do tego, żeby się logować na serwer i dokonywać takich operacji. Jeżeli jako administratorzy stwierdzamy, że chcemy wydzielić komuś takie możliwości, nam ten serwer W W W może chodzić na innym porcie przez load balancer puszczany dalej, więc nie przeszkodzi w serwowaniu kontentu z innych końcówek, to takie rozwiązanie jest chyba bardzo dobrze. Dobre. Fakt, że są jakieś inne wspomagacze, jak webminy, czy jakieś inne autorskie rozwiązania, ale w obrębie samego serwera W W W to jest chyba bardzo dobry pomysł. Co jeszcze? Dorzucili tutaj możliwość obserwowania ruchu. Oczywiście nie tylko administrator będzie się cieszył z tego, że będzie widział, kto ile zużywa łącza, jakie są requesty na sekundę, czy jaki jest trafik. Również może się z tego cieszyć zwykły użytkownik strony, wiedząc, że ładując jakiś widget na naszą klasę czy inny duży portal, zauważy wzrost ruchu i będzie musiał adekwatnie do tego na przykład optymalizować własny kod, czy usuwając obrazki. Myślę, że takie rozwiązanie pozwala w jednym kompleksowym serwerze przedstawić to, co się dzieje po stronie tego właśnie Cherokee'ego i dobrze prezentować zwykłemu śmiertelnikowi, jaką obsługuje on właśnie, jaki obsługuje ruch. Ciekawostka. Ciekawostka jest taka, że można dodać wirtualne serwery w postaci gotowych już jakby przygotowanych template'ów. I tutaj akurat wziąłem coś, co mi najbardziej pasuje, nie tak jak kolega rejsowiec, ja akurat jestem bardziej wężowcem i uważam, że takie przygotowanie pozwala mi przygotować mój jakiś kompletny projekt w cztery kliknięcia, tak? Ktoś inny może stwierdzić, że bardzo dobrze jest mu na przykład skonfigurować jakieś Drupale, WordPressy. To wszystko jest tutaj w odpowiednich zakładkach. Z ciekawostek jeszcze można dodać, że dobrze obsługuje P H P czy dot net z MongoDB. Z, z Mono, nie z MongoDB.
E, tak, następna zakładka pokazuje, w jaki sposób e, występuje konfiguracja konkretnych elementów e, przez uzupełnianie jakichś e, fieldów, tak? Jakichś, jak to się po polsku nazywa? No, ja zapomniałem. No po prostu jest jakiś element na stronie, który się uzupełnia. E, <laughs> Tak, no oczywiście całość jest tutaj oparta o Ajax i inne nowe technologie, które są niestety trochę upierdliwe, bo za każdym razem jak włączymy jakiś przełącznik czy włączymy, następuje przeładowanie strony i sprawdzenie, czy dany jakby parametr jest aktualnie akceptowalny. Jednakże, tak jak wspomniałem, jest bardzo trudno wprowadzić jakiś błąd, gdyż większość jest rzeczy spredefiniowanych, tak? Więc jeżeli ktoś chce coś zmienić, a nie ma wcale takiej bogatej wiedzy na temat administracji, uszkodzenia po jego stronie będą dosyć nieliczne. Tak jak wspomniałem, projekt jest wciąż rozwijany. Tutaj można zobaczyć, że w przeciągu kilku dni zrzut ciągle są jakieś poprawiane rzeczy i modyfikowane. Jest to moim zdaniem jeden z największych atutów tego projektu. Jest rozwijany już dłuższy czas i wciąż przy nim stoją programiści. To znaczy, że jeszcze długo, długo będziemy mogli współpracować i być pewni, że to, co dostarczają nam twórcy, jest aktualne i zgodne z najnowszymi trendami. Ale, ale żeby nie było, żebym nie powiedział, nie mówił, że jest tylko dobry. Ma swoje wady. Zajmuje sporo zasobów, jeżeli chodzi o sam serwer w pamięci. Jest wiele innych rozwiązań. Jeżeli ktoś kocha swoją pamięć i lubi do innych zastosowań, to na pewno będzie dla niego to sporym problemem. Generowanie konfigów przez Wizarda po stronie pliku tekstowego, gdzie jest zapisana konfiguracja, jest bardzo nieczytelna, wręcz zupełnie nieczytelna. Można oczywiście próbować coś dłubać, ale jeżeli ktoś najpierw zapisze konfigurację przez G U I do pliku tekstowego, to już po stronie administracyjnej, czyli takiej terminalowej, jest już teoretycznie nie do naprawienia, tak? Więc trzeba, trzeba często wykonywać, dokonywać backupów. Automatyczne przeładowania strony po stronie Wizarda, o której wspomniałem, sprawiają dużo problemów, jeżeli jesteśmy szybsi niż strona, czyli wpiszemy dwa pola czy trzy pola uzupełnimy, a zaakceptowane zostanie tylko pierwsze. I mała społeczność, która by używała serweru Cherokee, z którą można byłoby się dogadać. Tak? Większość z nas pewnie tutaj tego serwera nie używała i pewnie część nawet nie słyszała. Używa ktoś z Was? A więc tak jak myślałem, mała społeczność.
Polska strona projektu, nad którą jakby czuwa Jędrzej Nowak, więc jest również Polak w całym projekcie. Nie jest mocno rozwijana, ale z tego, co z nim rozmawiałem kilka dni temu, nadal jest aktywny i pracuje nad większym projektem, który zareklamuje projekt za jakiś czas również w kraju. Kolejny link to jest tam, gdzie na pewno ten serwer występuje w drobniejszych projektach jak Review Board, wspierany przez, powiedzmy, dla naszych wewnętrznych projektów w Nokaucie. Jak i gdzieś, gdzie można zobaczyć działający produkcyjnie serwer, to samsuwisko kropka p l, taki mój wewnętrzny projekt i serwer tam działa już od półtora roku i działa, tak? Żadnych awarii nie zaliczyłem po stronie tego. Tak jak mówiłem, szybko skończę. Jeżeli są jakieś pytania, to proszę.
Aha. Czy, czy jest możliwość z Jetty albo z, z Tomcatem uruchomienia Cherokee?
Nie robiłem takiej, znaczy nie, nie czytałem o takiej kombinacji. Podejrzewam, że jeszcze nie jest to nie, nieskończone, tak?
Czy Jetty nie wystawił ci po prostu portu, na który musisz się podłączyć?
No tak właśnie myślałem, że to jako reverse proxy można, znaczy jako
No,
Tak, tak, bez
proxy
czyli tak
proxy pójdzie.
można byłoby zastosować.
sposób, tak, tak jak ten.
Wydaje mi się, że tutaj chyba lepiej zastosować serwery, znaczy jakiś haproxy czy coś takiego na wyjściu, który byłby o wiele szybszy, tak?
Mhm.
Nie traciłbyś na tym zasobów.
Czyli tak jak Nginxa się robi, tak?
No, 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 no.
Jeszcze mamy chwilę na pytanie, w tym czasie się tutaj będzie podłączał kolejny prelegent. Jak nie, to dziękujemy.